Cześć kochani, jak wiecie, mówię o swoich przeczuciach i zobaczcie, trzy dni, dwie, dwa przeczucia kolejne się sprawdziły. Czyli tragedia w Szwajcarii niestety e, i kolejna tragedia, no bo uderzenie na Wenezuelę, tak? A ktoś mówi, że tam, e, no wiadomo, dyktator obalony i tak dalej, i tak dalej, porwany i tak dalej. Ale pamiętacie, jak e, robiłem audycję z tym telefonem, wam pokazywałem, że to jest e, e, korba, na pewno to pamiętacie. I się wtedy śmialiście, jak dzwoniłem do Trumpa. Pamiętacie, jak dzwoniłem do Trumpa? I mu mówiłem, żeby tak zrobił? Ha! I co? No, czekajcie, to dzwonię do niego jeszcze. Hello, mister Trump! Good job, good job! Tak jak ci kazałem, super, elegancko! E, słuchaj, ty, ale wiesz, że tamten młody teraz wejdzie do tego? Tamten młody, co ci mówiłem. No, bo tam on nie będzie po twojej stronie, człowieku. Będziesz musiał zrobić powtórne chyba uderzenie, ci powiem. A, i wiesz, że ten Władek, e, Władek do mnie dzwonił. To gadałeś z nim? No, bo on mówił, że on też Zełenskiego teraz będzie porywał. Mówię, jak ty żeś tego, tam, tego, tego, e, no, Richie Valensa żeś po, po zabrał, to on mówi, że on teraz Zełenskiego będzie robił tego. Weźcie do niego zadzwońcie, niech on jedzie e, tym. Wsiada w samolot i jedzie gdzieś. A, ty go za bardzo nie lubisz, bo on cię nie lubi, tak? Żeście się tam wyzywali. Z Europą cię skłócił. Aha, to. Dobra, słuchaj. No, to tak jak mówię teraz ten, Izraelowi powiedz, że na ten Iran już ten, to tam z dwa tygodnie to górę, nie? Jak, jak, jak trzy miesiące trzeba dać? Nie no, trzy miesiące to ja czekać nie będę, słuchaj. Szybciej trzeba. Słuchaj, kto tu rządzi? Kto tu rządzi? No, macie to szybko załatwić. O, czekaj, czekaj, bo Władka mam na drugiej. Czekaj. Władek! Как у тебя? Что ты будешь делать? Co ty, Władek, będziesz robił? Co będziesz Zełenskiego porywał teraz? A co ci powiedział? A, że ten... Że szpital wam uszkodzą, tak? A coś ty tam już ten, rakiety nacelował. A to się nie boisz, że ludzie ci tego popadają? A, to chore, no tak. Chore to czy leczyć nie trzeba będzie. A, żeś wymyślił. I co? I powiesz, że to Ukraina zrobiła. A incydent na Biało- w Białorusi będzie jeszcze. A, kurde. Wewnątrz Ukrainy.
Słuchaj, ty byś zostawił to, ten pokój byś ogłosił chociaż na tydzień. Na tydzień chociaż byście ogłosili ten, ten pokój. Słuchaj, ja ci mówię, kto tu rządzi, tak? No. No dobra, dobra. To tak zrób. No, na razie. No i zobaczycie. <laughs> Żeście tak mi nie wierzyli. O, czekajcie, jeszcze jeden y, telefon mam. China? Tajwan bierzesz. Żeś się z Amerykanami dogadał. Amerykanie zostawiają, tak? A, zablokujesz dopływ, dobra. A Tajwan się podda. Ja z Tajwanem gadałem, oni się poddadzą. A potem na Japonię. Bo Japonia się zbroi. A, to, no dobra. Okej, tam... No nie, no tego to nie rób, co ty, niepoważny jesteś. Dobra, na razie, na razie. No, i co? Kto tu rządzi? Mówiłem wam, że tylko telefon wykonam i będzie. Mówiłem do Trumpa, zadzwoniłem, jest na Wenezueli ten. Zaraz zobaczycie te. Na Bliskim Wschodzie zobaczycie, jak Iran tam za tym się zacznie. A to jeszcze strajki będą. <laughs> Na ulicach w Europie będą. Z tymi flagami tego. Iranu i Palestyny. Zobaczycie. A i teraz co? Te, teraz zobaczymy, czy mi nie uwierzycie, że ten telefon jest magiczny. I kto tu rządzi światem. Ja rządzę teraz. Wszystko przejęłem, tych yy, czerwonych, czarnych kapeluszy. I się możecie śmiać. <laughs> No. Podatki podwyższę, będziecie płacić teraz jak za zboże wszystko. O, nie będę was za darmo utrzymywał wszystkich. No. I co? Jednak miałem rację, nie? Że telefon działa. E?